Witam. Chciałem przedstawić, jak działa wersja oprogramowania 3.4.0.06. Cztery tryby ciągłe, pamięć po 2 sekundach, ograniczenie prądu do 1,2 A. Klikamy. Cztery tryby ciągłe. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Jeszcze raz. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Jak zmieniamy jasność? Powiedzmy, że świecimy sobie w jakimś trybie ciągłym, na przykład takim. Klikamy 3 razy. Raz, dwa, trzy. Jasność zaczyna się zmieniać w 13 poziomach. Jeżeli dojdziemy do takiego poziomu, który nas satysfakcjonuje, klikamy i automatycznie uruchamia nam się ten właśnie poziom jasności w tym trybie. I teraz mamy kolejno jeden tryb, drugi, trzeci, czwarty. Powiedzmy, że ten jest dla mnie za jasny. Klikam 3 razy i zostawiamy sobie taki słabiutki. Wyłączam i sprawdzam. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Kolejna grupa trybów, dwuklik. Kolejna grupa, znowu dwuklik. I wracamy do pierwszej grupy dwuklikiem. Może teraz jak działa setup. Jestem w trybach ciągłych. Tak. Klikam 2 razy, żeby dojść do drugiej grupy i do trybu SOS. Proszę spojrzeć, to jest właśnie SOS. Wchodzę do setupu poprzez trzykrotne kliknięcie. Raz, dwa, trzy. Najpierw sterownik zmienia jasność. Jak już świeci tą jasnością, która jest nam potrzebna, klikamy. Teraz zmienia jasność. Zadaje nam pytanie, czy pamięć ostatnio używanego trybu ma działać, czy nie. Jeśli świeci jasno, to znaczy, że tak. Jeśli świeci ciemno, to znaczy, że nie. Klikniemy sobie w jasno. Tak. Teraz kolejne pytanie, czy funkcja automatycznego wyłączenia po czasie ma działać, czy nie. Jasno tak, ciemno nie. Klikniemy w jasno. Oznacza to, że tak. Po ustawieniach latarka, czy też driverek automatycznie wychodzi z setupu i uruchamia nam ostatnio używany tryb z taką jasnością, jaką ustawiliśmy. Czyli jest to SOS taki jasny.
Kolejny tryb i kolejny. Powiedzmy, że ten jest dla nas za jasny. Trzy kliki. Klikam i teraz mam już dużo słabiej. <clears throat> Nie wiem, co jeszcze dodać. To chyba wszystko. Dziękuję.